Białe ryby to są takie gatunki ryb, które charakteryzują się białym, delikatnym mięsem o stosunkowo niskiej zawartości tłuszczu. Jeżeli chodzi o sprzedaż, to ten rynek białych ryb w Polsce jest szacowany na około 200 tysięcy ton żywej wagi ryb rocznie. I Polacy konsumują tak mniej więcej 5,5 kg białych ryb rocznie. Czyli tak naprawdę to są najbardziej popularne ryby wśród polskich konsumentów, zwłaszcza mintaj, który jest najczęściej konsumowaną rybą wśród Polaków. Bardzo optymistyczne jest to, że na całym świecie już około 74% wszystkich połowów białych ryb pochodzi z certyfikowanych połowów, certyfikowanych według tego standardu MSC, czyli to oznacza, że populacje tych ryb są na stabilnym poziomie, że wpływ na ekosystemy jest na tyle niski, żeby nie zagrażał tym ekosystemom morskim.
Certyfikat MSC, czyli taki znaczek z niebieską rybką, znajdziemy na bardzo wielu produktach, również właśnie z białych ryb, które pochodzą ze zrównoważonych, dobrych dla środowiska połowów. Takich produktów jest w polskich sklepach dostępnych ponad 150. Jeśli chodzi o gatunki, to najwięcej jest dostępnych produktów z mintaja i dorsza, ale bez problemu znajdziemy również certyfikowane miruny, morszczuki, halibuty, dorsza czarnego, inaczej czarniaka, czy na przykład łupacza albo plamiaka.
Jak patrzymy tak na cały polski rynek, no to widzimy, że jest jeszcze wiele do zrobienia, ponieważ te certyfikowane produkty z białych ryb nadal stanowią jedynie od 5 do 10% wszystkich produktów z białych ryb dostępnych na polskim rynku. Dlatego apelujemy do firm, do przetwórców, do producentów ryb, ale też do sieci handlowych, żeby poszerzały cały czas tę swoją ofertę o produkty certyfikowane, ponieważ to jest dla dobra nie tylko samych mórz i oceanów, ale też może się przyczynić do tego, że tych ryb nie zabraknie w przyszłości na naszych stołach, tak? Tak jak się na przykład stało z bałtyckim dorszem. Apelujemy też do konsumentów, aby wybierali ryby ze zrównoważonych połowów.